Najlepsza kamera dla twórców, czyli D J I Pocket trzy. Odkąd mam tą kamerę, mam wrażenie, że mam całą ekipę filmową w swojej kieszeni. Kinowa jakość nagrań, automatyczne funkcje czynią, że Pocket trzy niszczy większość kamer swoją jakością i mobilnością w podróżniczym wideo. Kamera zawieszona jest na trzyosiowym mechanicznym gimbalu, co daje mega płynne ujęcia. Używając funkcji śledzenia twarzy mamy swojego prywatnego operatora. Wyposażona jest w jednocalową matrycę, co daje nam głębię ostrości i filmowy look. Możemy nagrywać w dziesięciobitowym profilu kolorystycznym D-Log M lub H L G, co daje nam potężne możliwości kolorowania obrazu. Pocketa możemy połączyć z aplikacją D J I Mimo i sterować nim ze swojego telefonu. Jest kompatybilny z mikrofonami D J I Mic dwa i Mic Mini i możemy połączyć dwa te mikrofony naraz. Warto dokupić do tej kamerki filtr N D, dzięki czemu możemy sterować przesłoną. Kamerka ma ciekawe funkcje typu spin shot, timelapse, hyperlapse, czterokrotny cyfrowy zoom i zwolnione tempo cztery K w stu dwudziestu klatkach. Ja posiadam wersję Creator Combo, która dodatkowo daje nam mikrofon Mic dwa, akumulator, mały statyw i nakładkę anamorficzną. Profesjonalne kamery kosztują od pięciu do sześciu tysięcy wzwyż, a tu za dwa tysiące dziewięćset mamy full zestaw, który daje nam potężne możliwości. A wy co o niej myślicie? Napiszcie w komentarzu.